Wiecie, kto jest najgorszym zawodnikiem w historii kariery w FIFA? Ja jeszcze nie wiem, ale w tym odcinku się dowiem. No i oczywiście wy też się tego dowiecie. Także jeżeli chcecie poznać kilka rzeczy, których mogliście nie wiedzieć, to zostańcie do końca z tym odcinkiem. No i oczywiście pamiętajcie o subskrypcjach, to bo naprawdę sporo osób tego kanału nie subskrybuje, a go ogląda, więc pora to zmienić. A więc lecimy z pięcioma rzeczami, a właściwie sześcioma rzeczami z kariery, których po prostu mogłeś nie wiedzieć. Dobrze, moi drodzy, zaczynamy odcinek od wejścia w tryb kariery. Wchodzimy w wybieranie zespołu. No i gdy jesteście już w tym momencie, no to chciałbym Wam pokazać jedną rzecz, o której po prostu nie każdy może wiedzieć. Jak widzicie, przejdźmy sobie na przykład do League One. No i tutaj spójrzcie w prawym dolnym rogu. Mamy napisane miasto Barnsley, miasto Blackpool, miasto Bolton. No i tak jak sobie przejdziemy przez wszystkie kluby, no to mamy miasto bla bla, miasto tak, miasto takie. Ale przy Portsmouth mamy napisane stadion, Fratton Park. No i co to znaczy? Znaczy to, że kluby, przy których napisany jest stadion, mają prawdziwy licencjonowany stadion, odwzorowany z rzeczywistością. Natomiast te, które mają napisane miasto, na przykład jak tutaj Stoke-on-Trent, no to znaczy to, że nie mają własnego stadionu i trzeba będzie wybrać jeden z tych generowanych sztucznie. Przykładowo widzimy to też we Włoszech. Torino, miasto Turyn. No ale tutaj mamy już Blue Energy Stadium, tak, jeśli chodzi o Udinese. Także bardzo łatwo to sprawdzić. Jeżeli chcecie zagrać klubem, który ma prawdziwy stadion, a nie wiecie, czy go ma, no to właśnie możecie sprawdzić to w ten sposób. Czyli jeżeli jest napisane stadion, no to jest prawdziwy, a jeżeli jest napisane miasto, no to będziecie grać po prostu jakimś generowanym, stworzonym przez FIFA. Jak widzicie, jestem w karierze Monzą, no i tutaj mamy 37 zawodników, no ale ja sobie zacznę ich zwalniać i zaraz do Was wrócę. No i jak widzicie, mam 28 zawodników i chcę zwolnić jeszcze jednego, ale nie mogę, ponieważ możecie się zwolnić ilu chcecie zawodników, dopóki będziecie mieć 18 w kadrze. Co ciekawe, w FIFA 23 działało to inaczej. Mogliście mieć poniżej 18, ponieważ zawodnicy wypożyczeni do innego klubu też się liczyli, no i wtedy zarząd ściągał Wam nowych zawodników. Myślałem, że tutaj też tak będzie, ale no niestety nie. Ci wszyscy wypożyczeni, ja jeszcze mogę ich zwolnić i wtedy zostanie mi 18, zaraz do tego przejdziemy. Wystawię kilku na listę transferową, zobaczymy, co się stanie. Jak widzicie, minęło kilka dni, dostaję pierwsze oferty, nadal mnie nie zwolniono, mimo że ja zwolniłem 15 zawodników. No ale zobaczmy, co się stanie, kiedy sprzedam zawodników. Co na to zarząd? Kolejna oferta, oczywiście akceptuję. Akceptuję ofertę za ofertą i tego nie widać, bo te oferty już znikły, ale po prostu jeżeli macie 18 graczy, no to wasz zarząd nie pozwoli na sprzedaż kolejnego gracza. Po prostu się nie dogadacie, nie ma szans i jak widzicie, po prostu te oferty, tak jak tutaj, znikną. W sensie zapomnij o nich, są one przyjęte, ale po czasie będą one odrzucone i tak naprawdę po prostu się nie dogadacie, więc 18 zawodników FC24 to jest minimum. Specjalnie nie przedłużam kontraktów z zawodnikami, aby po prostu w końcu odeszli, no i zaraz zobaczymy, co wtedy się stanie, o ile nie zostanę zwolniony.
Okej, no i spójrzcie na to. FC24 nie przyniesie nam nowych piłkarzy, zarząd nie da nam nowych graczy, ale samemu ostatniego dnia czerwca, czy tam przedostatniego, po prostu przedłużą kontrakty z piłkarzami. No nieźle z tego wybrnęliście i naprawdę nieźle z tego wybrnęliście. Lecimy dalej. Przechodzimy do szybkiej sekcji z meczami towarzyskimi, no i tutaj mamy dość ciekawą rzecz. Ustawienia gry, zasady, no i możemy wyłączyć kontuzję, oczywiste. Możemy wyłączyć spalone, już trochę mniej. Możemy także wyłączyć kartki, możemy wyłączyć zagranie ręką, no i możemy określić surowość sędziego, co może być dosyć ciekawe i polecam to zrobić. Wydaje mi się, że w tworzeniu turnieju też to działa, też można to ustawić. No i bardzo ciekawa rzecz, a mianowicie wyświetlanie sterowania, chyba działa to też w karierze, zaraz zobaczycie, o co chodzi. Ja przyznam szczerze, że myślałem, że żeby coś takiego było, no to musimy pobrać jakiś zewnętrzny program, zewnętrzne oprogramowanie, ale to jest w FC24. No i dobrze, przechodzimy do spotkania i patrzymy, jak to będzie wyglądać. A więc zobaczcie teraz, w prawym górnym rogu mamy pada, który odwzorowuje nasze ruchy. Ruszam aktualnie lewą gałką, nie wiem, dlaczego zeskanowało mi to jako pada od Xboxa, mam pada od PS5, no ale cóż, to jest nieważne, liczy się to, że faktycznie widać te ruchy. Jak widzicie, ruszam dwoma gałkami naraz, no i faktycznie one się tutaj ruszają. Teraz wyszedłem trójkątem bramkarzem, no i trójkąt się faktycznie wyświetlił, to znaczy na Xboxie Y. Przykładowo teraz naciskam wszystko, co się da, no i jak widzicie, te przyciski się wyświetlają. Także jeżeli chcecie sobie to podejrzeć, no to to jest bardzo fajny sposób, bardzo fajna ciekawostka, ponieważ ja oglądając różne filmy na YouTubie, no to byłem pewien, że jest to jakaś aplikacja, którą trzeba pobrać, no a nie, no to jest coś, co jest po prostu w FIFA i bardzo fajnie, bardzo fajnie, ponieważ jeżeli chcecie coś takiego sobie podejrzeć, nawet na streama, czy nawet do jakiegoś poradnika, żeby pokazać jakieś triki, no to jest to idealna rzecz. No i też nie ukrywam, pokazuję to w formie ciekawostki. Przedostatnia rzecz w tym odcinku była już odcinek temu, ale troszkę inaczej z innymi zawodnikami. Mimo wszystko warto to pokazać, bo oczywiście nie każdy oglądał poprzedni odcinek. Athletic Bilbao, bardzo niepozorny zespół, dopóki nie wejdziemy w kontrakty i nie zrobimy sobie czegoś takiego. Oihan Sancet ma kontrakt aż na 9 lat, do 2032 i my w tym momencie możemy ten kontrakt mu jeszcze przedłużyć o rok w bardzo prosty sposób, po prostu wchodząc w negocjacje. Oczywiście damy mu kluczowy, no i zaproponujmy, jak widzicie, on chce brak, zaproponujmy mu 2 lata, on się nie zgodzi, ale chcę wam to pokazać, jak widzicie, no ale na rok już musi się zgodzić, a więc Oihan Sancet się zgadza, no i Oihan Sancet zostanie w Atletico Bilbao, jeżeli nie sprzedadzą go na 10 lat. Kontrakt na 10 lat w FC24. To jest w FC24 najdłuższy przypadek bodajże. Wielu zawodników Chelsea też ma podobne długości kontraktów. Do tego jest na przykład Bowen w West Hamie, który ma do 2030.
No ale zdecydowanie kontrakt Oihana Sanceta jest najdłuższy. W FIFA 23 było tego więcej. No tutaj mamy jeszcze Moncayole, ale on był właśnie w poprzednim odcinku, także pokazuję Wam Oihana Sanceta, mimo że jeszcze kilka przypadków jest, o których możecie dowiedzieć się na przykład na SoFIFie, właśnie filtrując graczy, którym kończy się kontrakt powyżej 2030 roku. Ostatnia rzecz w tym odcinku, o której mogliście nie wiedzieć, a mianowicie jesteśmy na stronie SoFIFA i pokażę Wam najniżej ocenianego zawodnika w FC24. Jak widzicie, jest to pan Engson Singh i ma on 47 overalla, dosyć dużo w porównaniu do innej FIFA, którą już Wam pokazuję. A mianowicie chodzi o FIFA 14. No i ja sobie tutaj przesegreguję to od najwyżej ocenionej, żebyście jeszcze nie widzieli. No i FIFA 14 klikam i zobaczcie, oczywiście najwyżej oceniony Messi, to nie jest przypadek, ale spójrzcie na to. Najniżej ocenionym zawodnikiem jest zawodnik z Dominiki Palestyny. Dominiki Palestyny mają oni 31 overalla. Co to są za bambiki? Wyobrażacie sobie, żeby w FIFA był ktoś taki? W ogóle to overale były niższe, no ale ta dwójka, no to jest dla mnie prawdziwy szok. Pan Rincon i pan Rajhari, oj, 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 no wy nie wyglądacie za mocno. Wy naprawdę nie wyglądacie za mocno. Zresztą jak sobie wejdziemy, no to jak widzicie, to tak naprawdę to, jeżeli byśmy aktualnie zmienili mu pozycję na RWB, nawet na, nie, na RW nawet, no to zobaczcie, on by dostał plus 10. Zobaczcie na jego pozycję, CBLW. Po zmianie pozycji, oczywiście wtedy nie można było, ale jeżeli teraz by był, zmienilibyśmy mu pozycję na RW, to chłop by dostał upgrade o 10. Niesamowite. No ale u pana Francisco Pablo Rincona jest jeszcze lepiej, jeżeli zmienimy mu pozycję. Znaczy zmienilibyśmy, bo nie mogliśmy tego zrobić. Z CM na RW bądź LW, to chłop dostałby plus 16 do overalla. Niesamowite, serio. Plus 16, jakby nadal byłby skrajnie gówniany, ale sam fakt, że dostałby aż taki upgrade, jest dziwny. Tym bardziej, że ma zaledwie 26 strzałów. Troszkę, troszkę mała ilość jak na skrzydłowego. No ale co zrobisz? Tak zadecydowało EA.
No i dawajcie znać, czy wy macie jakieś ciekawostki właśnie, których może część graczy nie wie. Zapraszam na pierwszy odcinek tego typu, który pojawił się kilka miesięcy temu jeszcze w FIFA 23. Zapraszam oczywiście na strefę karier naszego Discorda, link macie w opisie, no i wbijajcie. No i powoli, powoli, bardzo powoli lecimy do 3000 osób właśnie tam.